Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj lecimy sobie z eventem. Dzisiaj będzie admin. Admin będzie z nami na serwerze. Natomiast to, co jest istotne, to to, że moja baza jest kapkę pusta. Jeżeli mam być szczery, to ja nie do końca pamiętam dlaczego. Co się stało, że mam tylko jednego secreta i poza tym secretem nie mam totalnie, ale to totalnie niczego. Nie wiem, naprawdę, nie pamiętam, co się wydarzyło, bo przenoszę sobie to wszystko tutaj. Pam, pam, pararam, pam. Pana pajączka damy na górę. Dzisiaj na pewno zrobimy sobie z nim jakiś ten fuse machine, bo on chyba za niedługo znika. Tak, za 3 dni, 22 godziny. Dobrze, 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 dobrze. I dzisiaj liczę na to, że admin, skoro będzie pan admin, to nam zrespi tego słonia. Mega chciałbym tego słonia. I również mega chciałbym, żebyś zostawił w tym momencie łapkę w górę i zasubował kanał z dzwonkiem, jeżeli chcesz więcej odcinków Steal a Brainrot. O, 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 lubimy, lubimy pana kolegę. Admin panel, wallhaczek, zaraz zobaczymy, czy ktoś tutaj sobie wskoczył. Patrz, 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 Iwana. Co ty robisz, Iwana? Chcesz dostać tutaj lepę? No, uspokój się. Wjeżdżam, chłopie, i rozjeżdżam. Sekrecik na dzień dobry. Pyk, pyk, więzienie, Agarini la Panini. O kurde, gościu jest przede mną, gościu jest przede mną. Chwila, chwila, rocket, rocket. O, gościu ma kolegów, pewnie. Full nie odpuszczam, on już wie, co ja robię. On już wie, co ja robię. A ja tylko chcę się tutaj tak ustawić, żeby on nie wyszedł z serwera. Nie ma mnie tu. Full mnie nie ma. On chyba wie, że ja jestem. Wyszedł. A co tu się dzieje? Czemu tam jestem ja? Ale Sigma! No i o to chodzi. Teraz tylko niech mnie nic nie bije. Niech mnie nic nie bije. Czekaj, dam temu ragdola, temu inwersa, temu jumpscare'a i biegnę. Będzie pierwszy sekrecik. Chłopie, oj, tam już się ktoś czai. To on jest jakiś cheater? Nie wiem, nie bij. Dobra, mamy. Mamy łopatę. Let's go, baby, let's go. I 100 sekund, ale czemu ten Maj mi wchodzi do bazy? Ja pierdzielę, no im zależy. Halo? Steal a brainrot? Co się dzieje z moją grą? Co wy robicie? Panie kolego, pana wypraszam z bazy, dziękuję serdecznie, a tym na górze zaraz się zajmę. Jak on się nazywa? On się, nie wiem jak się nazywa. To jest ten Palionero, to jest Palion, chłopie. Dobra, Palion, słuchaj. Robię ci tak, kontrola, dzień dobry. I cię wypraszam z mojej bazy, kumasz to? Wypierdzielasz. W podskokach, ładnie. Natomiast ty giniesz, a ja opuszczam serwer. Pozdro. I zobaczmy, czy coś straciłem. Zobaczmy, zobaczmy. Nic nie straciłem. O to chodzi. Jest sekrecik, jest, chłopie, nowy serwer, to mi się podoba. Admin już coś odpalił. O, a tu obok lawaczka, obok lawaczka. Tak ma być. Patrz. Uuu, jeszcze jest tam pajączek. Let's go, baby, let's go. Zaczynamy zabawę z Lyskaposem. Ładuję mu to, to. Kradnę Saminiego, Spideriniego. Czekaj, jakieś tako się zrespiło. Jakieś full taco się zrespiło. Dobra, szybki pajączek i można lecieć dalej. Dawaj to tako. Lucky block. Zostaw to. Co wy robicie? Czekaj, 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 czekaj. Co to jest za lucky block? Dawaj mi to. No czemu wy mnie bijecie? Lucky bloczek. Lucky bloczek. Zostaw. Ej, oni ogarniają. Ci full ogarniają. Ta Emilia to jest jakiś pros. Biją. Zostaw to, Emilia. Dobrze. Dobrze. Ogarniamy, ogarniamy, chłopaki. Weź go tam na spacerek. Zostaw mi to. Nie, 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 nie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kup to. Szybko, szybko. No nie, no jest dym. Lucky bloczek, mieczyk. No to się nie uda. To się nie uda. Co to za jakiś pro serwer? Ty player, zostaw to. Daję działko.
Nie, nie, zabierzcie jej to. Dobrze, dobrze, bardzo fajnie. Tak trzymamy. Zostaw, on mnie uderzy. Zostaw, powiedziałem. Do mnie. Nie, no nie. Za ile moja baza się otwiera? 74 sekundy. No jest luz, jest luz, no ale nie da się tego zdobyć. Emilia i pan, kurde, pan dywan tu jest nawet. Przegraliśmy takosa. Przegraliśmy. Dawaj to. Do mnie. Nie do niej. Nie pozwól jej tego kupić. No przegramy. Dobra, baza jest otwarta. Kradnij to. Kradnij takosa, zanim wyjdzie. O kurde. No to jest lipa. Bo już wyszła. Super. Super lucky block. Opuść. Graj. Jest. Umirko XD. Otwieram bazę. Dawaj to. Nie, on to otworzył. Co z tego wypada? Co z tego wypada? Jakiś chłopie... Nie no, ciuławiniu tralalini. Mirko, tak zepsułeś. Dobra, ale za 15 minut evencik. Jest git, jest git. Uuu, a tu jakiś Spiderini, Tiruriru. No to co? Robuxik wchodzi w grę, robimy cyk, cyk, więzienie, Spideriniego. No, gościu oczywiście nie ma więzienia, pewnie. Dawaj inwers. Inwers. Simini, Spiderini. Proszę, proszę. Kradnij. Ragdoll. Lecę. Lecę. O kurde, on spadł tam. Coś mu muszę zrobić, coś muszę zrobić. Jumpscare. Bądź malutki. No cokolwiek, gonią mnie, gonią mnie. Jest! Mamy to. Uf, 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 uf. Dobra, no to już trzy sekreciki ukradliśmy dzisiaj. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Dobrze się zaczyna. Ja sobie go przeniosę na górę. Jak kolega mnie tylko uderzy, to przysięgam, że idę go dalej okradać. Nie uderzył mnie. Szacun. Szacun, mordeczko. Tego się nie spodziewałem. Hi everyone, I'm waiting for more people to join. Okej, okej, panie admin, no problem. Patrz, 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 patrz. Odkładam tu pajączka. Ile mam sekund? 96. Idę go okraść. O, tak, tak, tak. Kolego. Nie, nie to. To chciałem dać i chciałem się zamienić i o, on tu już jest, on tu już jest. Wyszedł. No dobrze. Luz. To co? Ja chyba też wychodzę. Pyk. I szukam kolejnych ofiar. Dawać, dawać, dawać. Chłopaki, dziewczyny, co wy tu macie? Jakiś kameleon, to mnie nie interesuje. Uuu, tu fajne. Fajne, fajne. Jest Samini Spiderini. Patrz, okradają go. Okradają go wszyscy. Będzie łatwiej, będzie łatwiej. Zbiorowe okradanie. To lubimy. Wrzucam go do więzienia. Proszę, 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 kolego Samini Spiderini, on będzie biegł za mną, czy nie? Nie wiem, ładuję go do orbity, go wysyłam, w sensie na orbitę, cyk, pyk, cyk, pyk. Powinno się udać, powinno się full udać. Ragdoll, czy to jest moje działko, czy to nie jest moje działko? Nie wiem, dobra, zniknęło, zniknęło, let's go. Kolejny Samini Spiderini S. No i to jest to, widzowie, to jest czwarty sekrecik, nie no, ja na adminie, to ja jestem nie do zatrzymania, patrz, dalej go okradają, idę tam, idę tam, tylko szybko to przerzucam i wracam. Muszę być szybki, muszę być szybki, zanim wyjdzie, on już czeka, czeka przy mojej bazie. Wyszedł. Skubaniutki. No dobrze, to zakręćmy, zakręćmy. A ty widzu, że jeszcze nie zostawiłeś łapy w górę, to zostaw, zasubuj kanał z dzwoneczkiem. No klasyczek, 55% na to było oczywiście, oczywiście, jak zawsze piach w oczy, flash na rampę. O Jezu, ja nawet nie wiem, czy tutaj ludzie wiedzą, o co chodzi z flashem na rampę. Whatever. Idziemy dalej. Mówiąc dalej, mam na myśli kolejny serwer. Są czy nie ma? Jest to jakiś sekrecik? Uuu, jest, jest. Ale wydaje mi się, że też mamy tutaj działeczko, którego trzeba się pozbyć. Fajnie. Teraz robimy akcję. Nie ma, to tamto. Pyk, pyk, więzienie.
Ty, co ona robi bez więzienia? Czekaj, czekaj, czekaj. Ostatnio to więzienie to tak nie działa. Wysłałem ją w kosmos, wysłałem ją w kosmos. Biegnij, biegnij, Bambiczek, chłopie. Ragdoll, ragdoll, inverse, no i... Ej, strzeliła we mnie laserkiem, ale zdążę, zdążę. Chłopie, free. Który to już ten sekrecik dzisiaj? Jakiś piąty, piąty, szósty? Nie wiem, trudno, trudno stwierdzić, widzowie, tak szybko idzie. W ogóle same pajączki teraz wszędzie są po tym ostatnim evencie. To nie mają ludzie niczego poza pająkami. Wjeżdżam, rozjeżdżam. Dawaj tego joba. Biorę go. Jak nie masz kolegów, to jest po tobie. Mam nadzieję, że masz kolegów, kolego, nie? Tak ci dobrze życzę. O kurde, ja go widzę. Ja go widzę. Mordeczko, mordeczko, ragdoll, no i wjeżdżamy. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy, kolejny. Tego jeszcze nie miałem, bardzo fajny. Ja pierdzielę, 7,3 miliona na sekundę. No i to jest Sigma. To jest chłopie Sigma Roblox. Sigma Bambiczek, zostaw mnie, on już tu biegnie, on już tu biegnie, on full biegnie, ja to wiem. 5 minutów. Ty admin po polsku pisze, tak powiedzmy, że mu idzie. Zima! I ciekawe, czy w Robloxie jak na przykład jest ten... Są święta? To są jakieś takie eventy świąteczne. Nie wiem, nie wiem, ale możecie napisać. Patrzę, co ci ludzie mają, ale taka kurczę bieda trochę. Wszystko, co fajne, to już ukradłem. Kurde, no dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tego Black Hole Goata zostawiam i idę na serwer, żeby już się pod event ustawić. Jest dobrze, jest dobrze. Można by rzec, że jest fajna zaliczka, ale jakiś beznadziejny spot. Mam trzeci spot. Uuu, Sigma. Nie wychodź, Maniuś. Oj, Maniuś, widzę, jak się rusza. On się rusza, chłopie, jakby pierwszy raz odpalił tą grę. Jest git. Idę go okraść. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Wjeżdżamy. Pyk, ragdoll, pyk. Nawet nie muszę otwierać bazy. Ja nie wiem, gdzie on jest. Rakieta, rakieta. Los Tralitos, widzę go. Jest przy mnie, jest przy mnie. Dobra, mamy, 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 mamy. Czekaj, czekaj, czekaj. Już wyszedł. No i chłopie, o to chodzi. Kolejny sekrecik do kolekcji. Ktoś się nowy pojawił? Oczywiście, że tak. A mamy jakiegoś sekreta? Oczywiście, że nie. No to wychodzimy. Bo mój spocik też nie był najlepszy. Trzeci. Potrzebujemy dwójeczki albo jedyneczki. Dwójeczkę mamy, dwójeczkę mamy. Jedyneczka byłaby oczywiście przyjemniejsza. To sobie przeniosę. Zostawię to do fuse'a. Mówiliście, że tak, dwie lawaki i to. Jeżeli macie jakieś takie inne mity, ciekawostki, sprawdzone sposoby, to mile, mile widziane zawsze, widzowie. Okej, okej. Pa, pa, pa! Ukradł coś! Zostaw! Jezu, ale cię uratowałem, ty! Nie ma za co, stary. Jak mnie walniesz tą łapką... Chłopie, ja cię O nie. No i właśnie sobie No i właśnie masz przesrane. A patrz, bo to są koledzy. I on mu daje. Nie ma takiej opcji. Ja to ukradnę. Pato. Robię akcję. Kradnę to. Ja w ogóle tego nie chcę. Kradnę to tylko dlatego, żeby chłopie ich skasować. Pyk, pyk, pyk. Inwersik, panie kolego. Inwersik. Oj, w drugą stronę się zaczęło biec, co? Ragdoll. No i lecimy! Patrz, goni mnie, goni mnie ta ruda babka. O, dogoni mnie, dogoni mnie full. Nie, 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 S. No i co tam, mordeczki? Co tam? 2v1, 2v1. Witam. A w zasadzie to żegnam, bo czy zdążę jeszcze zmienić serwer? Zdążę, na luziku.
Kocham tą grę. I zaczął. Zaczął się, moi drodzy, evencik, więc kradniemy instant. Pyk. Ojoj. Ojoj. Nie trafiłem. Kurde, to jest ten Lorenzo. Okej, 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 okej. Sami Spiderini się zrespił. A nie, ja go ukradłem. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Ale full odwaliłem Lorenzo. Poleciałeś chyba sobie rakietą, co? Chyba lekko polecieliśmy, Lorenzo. Masz inwersa. Będę to miał, będę to miał. Kolejny sekrecik, Megan, spokój. Dobra, mamy kolejnego sekrecika. Ładuję jeszcze jednego, ładuję jeszcze jednego. Wyszedł. No to już nie ładuję, już nie ładuję. Dobra, dobra, dobra. Lucky block. Taco block. Jakiś ten tęczowy. Czekaj, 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 daj mi go. Nie! Już go kupił. Nie wiem, gdzie jestem, ale zlipa. Idzie do mnie? Nie, idzie tam. Dawaj go. Galaxy, chłopie, Lucky Block. On musi być mój. Posuńcie się. Posuńcie się. Jeszcze jeden. Diamentowy. Dawać mi to. Kupuj, kupuj, kupuj. Pierwszy jest u mnie? Jest u mnie. Dobra. Pępek świata, kurde, wypierdzielaj mi stąd. Zostaw, zostaw Pępuś. Pępuś, ja cię kocham. Naprawdę nie rób tego. Dobra, jest git. Drugi lucky bloczek u mnie. Patrz, on już chce mnie okraść. Pępek. Naprawdę nie ma sensu. Ja sobie to otwieram. Instant. Dawaj. Tako, chłopie, lucky block. A Pępek patrzy ze mną. Pępek, dawaj. No co ja dostałem za kota? 1,1 miliona. Gatito taco toto. Tańczymy se, Pępek, normalnie, trzymaj tutaj lepę, a ja otwieram kolejnego. Pępek to jest widz, pozdrawiam Pępka serdecznie. Dobra, zobaczmy, jakby mi dało tego... No nie da. Dało mi jakąś sarenkę. Chihuahuini taconini. Dobra, spadam stąd. Zobaczmy, co mamy, zobaczmy, co mamy. Zobaczmy też, czy mamy kogoś, kogo możemy okraść, bo ja lubię podczas tych eventów, wiecie, sobie troszkę tutaj zachachmęcać, no ale nie widzę niczego, co bym chciał. Klikam opuść, play. Szukamy, wiecie, więcej secretów. Training tacos. Tarararara, nie ma sekreta, to ja wypierdzielam. Lucky block, lucky block. Kurde, mam ostatniego spota. Ej, chłopaki, chłopaki, nie chcecie mi go dać? Chłopakom full zależy. Zostaw mnie. Ty też mnie zostaw. Dawaj, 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 dawaj. Nie wiem, co wy robicie. Nie wiem, co wy robicie, ale moja baza jest otwarta. To mi się nie podoba, wychodzę. Gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Nie idź tam. Chodź do mnie. Zostaw to. Zostaw to, powiedziałem. Zostaw. Zostaw! On to teraz przejmie. Nie. Nie dajcie temu gościowi tego kupić, bo to będzie koniec. Dobra, idzie dobrze, idzie dobrze. Prosiu, prosiu. On biegnie. Jest u mnie. Jest u mnie. Chłopie, na ostatnim spocie. O kurde, nie jest u mnie. Nie jest u mnie. Nie jest u mnie. Ale może będzie. Chłopaki. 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 Mamy to. Kolejny lucky bloczek. Otwieramy, widzu. Otwieramy, a wy wiecie, co oczywiście robić. Kurde, fajnie, jakby mi to Los Hototopotitos, nie wiem, jaka jest na to szansa, no ale oczywiście mała, bo nie leci. Luz. Ja to se wolę takie ukraść, jak nikt tego nie pilnuje. Kurde, wywaliłem go. Wywaliłem go. Rakieta! No i mamy nowego secreta, tego jeszcze nie miałem. Let's go, baby. Będzie do maszynki, będzie do maszynki. Jakiś ósmy, dziewiąty. Wszędzie to Spiderini mi biega. Nie chcę tego, nie chcę tego. Jakiś lucky block znowu. Siema. Kurde, mam tak beznadziejnego spota pod te lucky bloki. Szybką akcję robimy. Jak nie ma lucky blocka, to przynajmniej sobie walniemy ragdolka i kradniemy dul, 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 dula. Tylko pytanie brzmi, czy ja mam coś jeszcze, żeby mu dać. Nie ukradnę tego. Nie ukradnę tego na 1000%. Ja pierdzielę, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może?
Może chłopie, dul, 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 kolejny secret S? Tak to się robi. Kocham, kocham chłopie Steal a Brainrot, kocham Steal a Brainrot. Blokuj bazę, ty. Dobra, jakiś lag był. Jedziemy! Lucky bloczek, lucky bloczek, lucky bloczek. Proszę, no zostaw! Nie, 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 nie. Błagam, proszę się pilnować, kolego. Muszę to mieć, no muszę to mieć. Dobra, mam to. Mam to, mam to, mam to. Kolejny lucky bloczek. Kolejna szansa na tego. Jakiegoś nowego secreta. Oj, coś tam się zrespiło? Nie wiem, nie wiem. Samini Spiderini. Biegnę i Fuse Machine ma szczęście razy 4. Dobrze, jedziemy. Kurde, Samini Spiderini dostał jakąś moc. Yoshi, ty wypierdzielaj, ty też. Ej, trzeba zrobić jakiś taki pojedynek z youtuberami. To byłoby fajne. Nie wiem, co mi tam poleciało. Kurde, coś fajnego. Ała! Dymy, dymy, dymy. Zostaw to. Co ty, typie, robisz z tą... I ty też co robisz? Czy wy się możecie ogarnąć, panowie? Nie wiem, co się dzieje. Jest taki lag, że nie wiem, co się dzieje. Chłopie, Roblox wybucha, no! Nawet nie mogę sobie ukraść w spokoju, ty no zrespiło mnie w bazie, itemy mam niepoukładane. Co tu się dzieje? Ej, zmieniam ten serwer zaraz. Daj mi tylko tego Saminiego i go zmieniam, no. Kurde, nie wiem, co się dzieje! Widzowie, co ja mam zrobić? Chłopie... A dobra, wychodzę z tego serwera. Nie da się nic zrobić. No przecież mnie wybombi. Przecież mnie wybombi zaraz! Roblox? Can I play the game, bro? Nie wiem, co mam robić. To jest wina gry, czy nie? No stary, no jak tak dalej będzie, to przecież oni mi wszystko z bazy wezmą, co chcą. O, rozłączono. Halo? Coś może zadziałać? Fail to connect to the game.
2 hours later.
Jestem. Dobra. Pa, ten lucky block jeszcze idzie. Ej, that's crazy, bro. That's crazy. To wszyscy mieli ścinkę na 4 lata. Zostaw to. Zostaw, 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 ja to biorę. Zostawcie, zostawcie. Dobra, mamy. Mamy kolejnego lucky bloczka. A zaraz go sobie otworzymy, tylko że... O kurde, mam drugiego spota. Fajnie, fajnie, tylko boję się tych ludzi. Blokuję bazę. Dobra, wszystko już działa super płynnie, to mi się podoba. Dawaj lucky bloczka, dawaj lucky bloczka. Kurde, co to był za jakiś laser? Nie wiem, ale jakby dało, no dało mi jakiegoś kotka. Co to? Bombardini Tortini, czy ja to chcę? Nie chcę. Za to jak ludzie sobie to kradną, to ja wezmę kolejnego secreta, bo za chwilkę bym go wrzucił do... Bo za chwilkę bym go wrzucił do... No nie mogę. Nie mogę znowu kraść. Najgorsze jest to, że to jest jakiś problem z serwerami, a nie z moim internetem i nie mam jak tego naprawić, widzu. To jest mega lipa. Tu typ kogoś okrada, ale go nie okrada. Jaki dym.
3 days later.
Zanosimy brainroty do maszyny. Dawać do maszyny, dawać do maszyny. Tylko niech mnie to nie uderzy. Błagam. Ile jeszcze jest szczęście? 7 minut, 7 minut. Lecę. Chłopie, tyle tych secretów ukradłem już dzisiaj, nie wiem, z 9, 10, że chciałbym, żeby jeszcze coś mi fajnego mogło polecieć. Dul, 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 dul. Może być i dul, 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 dul. Nic się nam na razie nie respi, więc niczego nie tracę. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O to chodzi. Jak się uda, to jeszcze jednego ładuję. W sensie jeszcze jednego fuse'a. Kurde, pamiętam, że jak ta maszyna weszła, to byłem jej największym hejterem, a teraz ją polubiłem, mam łopatę. Full łopata. Spoko. Nie przejmujemy się. Pakujemy drugą. Mateją. Czy ja chcę Mateją? Nie, maszyna fajniejsza, ale to jest Galaxy. Uuu. Biorę go. Niech będzie, niech będzie. Taki się może przydać pod jakiś, wiecie, rytuał.
Czasami z widzami robimy, więc niech będzie. Jakby jeszcze dostał jakiś efekcik. Patrz, krzesło idzie. Krzesło, krzesło, krzesło. Kurde, krzesło też bym chciał. Biegnij po to krzesło. Kupuj. Mateo będzie mój. Baza otwarta. O, blokuj. Ty. Blokuj! Dobra, zablokowała się w końcu. Krzesło, krzesło. I need that krzesło. Gościu dostał hita. Jest luz, jest luz. Uderzamy znowu. Jednak nie. Proszę. Proszę. Dostał, dostał. Chłopie, na ślepo. Ja jestem takim prosem w tą grę. To już jest to wyczucie. Nawet się nie waż. Nawet się nie waż. Znowu dostał. Sigiełka w komentarzu, poproszę. Dobra, ty to ja idę wrzucać to krzesło do tego. Do maszyny od razu wrzucamy. Tako krzesło złote? Czemu nie? 10. secret, przynajmniej 10 to był dzisiaj. Jak ja kocham te eventy. Jak ja je kocham. A jeszcze jest nadzieja, że wiecie, coś mi tutaj fajnego poleci. Myślę, że takie maszyny nawet dwie mogę zrobić, no bo za chwilę zrobię kolejną. Pod warunkiem, że tutaj nikt mi nie będzie jakoś specjalnie przeszkadzał. No to czemu by nie? Dawaj. Łopata i potem robimy z tymi najlepszymi secretami. Espresso Seniora, ja jej nie chcę, jej nie chcę. To jest Brainrot Godzik, fajny, bo fajny, ale dla mnie ważniejsza jest maszynka. Dawaj maszynkę, pyk. Hokus pokus, czary mary. Obracam się plecami i wypada... Jest! Los Combinations, Los Combinations. Let's go. Kurde, zwykły. Ale dobra, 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 dobra i 15, dobra i 15 milionów na sekundę, chłopie. Dobry i zwykły, nie? Jak to się mówi, dobry i zwykły. Dawaj go do maszyny. Co mi wtedy za to może powstać? Zaraz zobaczę. O tak! Bierzemy to. Czekajcie, admin zrespił bazę, admin zrespił bazę. Biegnę, biegnę. Co tu mamy? Jest sekrecik, dwa. Jeden u góry, drugi na dole. Ja biorę tego u góry. Niech gościu sobie weźmie tego na dole, ja biorę tego u góry. No i Sigma. Bizonte Jupitery, Bizonte Jupitere. Przebiegamy sobie. Oj, kolega mnie goni. Kolega Bambik, kolega Bambik. Ragdoll, inverse. Dzięki, stary. Jeszcze ruda się tutaj pruje. Też ją wysadzimy w kosmos. No i git, o to chodzi, tak to się robi. Ładujemy z tym, no z tym moim, jak on się nazywa, Los Combinations Fuse'a. Dawaj, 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 dawaj. Bizonte Jupitere też niech dołączy. Co się tam zrespiło? Może jakiś Strawberrini Elefantini? No nie widzę, nie widzę Strawberriniego, Elefantiniego, trudno. Ty, Team Sami, zostaw to. Ja to zabieram. Lucky Block się zrespił. Biegnijcie po Lucky Blocka. Kurde, no, on mnie goni. Opie, on mnie goni. Jak on się nazywa? Tak. Inverse. Balon. Nie wiem, co ja robię. Lecę. Twarda bania. Dobra, mamy dul, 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 dula. Sprzedaję sobie te Nubini Pizzanini. Coś tam się fajnego respi? Nie, no chłopie, oni o wielbłądy walczą, nie mogę patrzeć. I kolejne tako leci. Dawaj do mnie. Bigo. Musi być moje. Musi być moje. Pyk. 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 No nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Gościu się poddał. No i to jest Sigma. Jakby dało, no kurde, widzowie, no jakaś szansa, to przecież musi być, że to da. No daje mi jakiegoś chomiczka. Los Tipitacos. No i Los Tipitacos już robisz lotę z mojej bazy. A ja odpalam. Odpalam Fuse'a. Proszę, jak mi da łopatę, to jest koniec. To każdy dał łopatę. Z Los Combinations mi dał łopatę. O kurde. No także to nie było. Czekajcie. Robię jeszcze jednego. <laughs> Robię jeszcze jednego.
Nie no, jestem debilem, widzowie. Zostawcie chociaż łapę w górę, jak możecie, suba z dzwonkiem, ale no co ja zrobiłem? Nie no, jest do dupy. Czekaj, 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 mało czasu, mało czasu. 44 sekundy. Nie wiem, czy zdążę. Mogę nie zdążyć. Dobrze, że jest bardzo blisko ta maszyna, no ale z drugiej strony to mi zajmuje trochę więcej, nie zdążę. Kurde, nie zdążę. Czemu się nie dało? Jest lag! A, dobra. No tak, to ja mam to gdzieś. Dało, no ale po czasie. No to są żarty, panie admin. Ja pierdykam, jakby dało od razu, to bym zdążył. Jaki ja jestem głupi. Los Combinasions, chłopie, na łopatę przerobiłem. Nie wytrzymam. 7 sekund, nie zdążyłem. Jeszcze się ciemno robi. No pewnie. No pewnie. <laughs> Nie, no nikt nigdy w życiu czegoś takiego chyba nie zrobił. Skończyło się szczęście, może jeszcze doda. Poczekam, poczekam. Uuu, jakiś nowy ziomal. Ona full chce mnie okraść. Blokuję bazę. Idę ją okraść. Proszę. Bizonte Jupitere, Bizonte Jupitere, mordeczko! Witam cię serdecznie. Patrz, ona w mojej bazie. To ja ją ładuję dalej. Tylko co ona jeszcze ma sekretnego? Sekretnego jest krzesełko. Rakieta. Rakieta. Karker, karkurkur. Dobra, no chłopie, chyba 12 czy tam 13 secret. Cyk, pyk. Szybka akcja. Lawaka Saturno Saturnita. Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją. Dawaj, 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 dawaj. Ona jest moja. Ona jest moja. O nie, chłopczyku. To jest, ja fruwam. Biorę ją, biorę ją. Zostaw to. Dawidek. Dawidek jest nieśmiertelny. Ale idzie do mnie, idzie do mnie. Prosiu, prosiu, prosiu. Pyk, pyk. Zostaw to. Nie, nie. Ta Aranza to bierze. Ona nie może tego wziąć. Ona nie może tego wziąć. Jest. Nie, tak. Mamy ją. Ty, co jest? Ja latam. Ej, nie, dobra, nie mam pytań. Ta babka jest jakimś cheaterem nagle. Nie wiem, opuszczam. Ola Krotak. Patrz, szczęście jest na maszynie. To ja odpalam fuse'a. Odpalam full fuse'a. Póki działa. Co się zrespiło? Już tam się zrespiło. Nie, no chyba jednak się nic nie zrespiło. Oktopuzini się zrespiło. Dobra, ładuj fuse'a. Daj, daj, daj. Łopatę mi znowu dało. Łopata przyszła? Przyszła. Lucky Block się zrespił, te Lucky Blocki to mi na razie nic nie dają. Otworzymy ich, widzowie, dużo, obiecuję. No ale na razie korzystajmy. Korzystajmy z tego, że jest event i że ludzie, chłopy, tam mają sekreciki na chacie, tak? To bardzo lubimy. To bardzo lubimy, jak możemy sobie sekrecika ukraść za friczko. Nie wychodź, nie wychodź, psik z serwera, bo robię rekordzik brainrotów, w sensie secretów ukradzionych, tak? Samini Spiderini, co ci zrobiłem? Rakietę ci zrobiłem. Co ci jeszcze mogę zrobić? Na przykład Ragdola, pyk. Samini Spiderini wlatuje, bardzo fajnie. Dawaj jeszcze jednego, dawaj jeszcze jednego, wysiadł, kurczę. No ale i tak dwa. To git. Wiecie, co z nimi zrobię. Los combinations, los combinations, szczęście razy dwa before I leave. Chłopie, before you leave, to ja jeszcze muszę parę tutaj rzeczy ukraść. Panie admin, proszę nie odchodzić, ja tutaj już kręcę maszynę. Los combinations albo los hotopototitos, dawaj to. Dawaj. No łopatę mi dało, a ten Joseph co tak będzie patrzył? Oni chcą mnie okraść. Oni mnie full okradają. Zostaw to. Ty, inwers, gościu, spokój. Patrz, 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 chciał mnie wziąć na haczyk. A to jest jego kumpel. No zostawcie to! Bazę mam otwartą. Dobra, blokuję, blokuję, blokuję. A ten z tym job jobem wyszedł? Nie, job job stoi. A gdzie jest Agalini? Ty, ukradł mi ktoś Ty ukradł mi go? Kto mi go ukradł? No co tu się stało? Łopaty też mi ukradł? Wyszedł. Zostałem ograny jak dziecko. To lawakę sobie chociaż wezmę, co? Tylko nawet nie wiem, komu ją kradnę. Są jakieś lagi znowu. O, goni mnie, goni mnie full. Ej, przykro mi jest. Naprawdę mi jest przykro. Idę sobie jakąś lawaczkę chociaż ukraść, bo to nie ma to tamto. Oj, gościu jest w więzieniu, dał działko, działko mnie... Nie, no dał mi jeszcze bombkę, no jest lipa. Łopata jest u mnie, no to jest plus, no ale ten Job Job Sahur miał iść właśnie do Fuse'a. Ja teraz nie wiem, czy mi starczy secretów na Fuse'a. No i tutaj ukradłem z 13, dobra, będzie. Nie, zabraknie jednego. Zabraknie jednego secreta, stary. No tego Job Joba zabraknie. Crazy, będę musiał coś ukraść. Not cool, widzowie. Not cool. Jedziemy. Jedziemy z krzesełkiem. Proszę, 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 żeby to się udało. Jezu, ominąłem strzał chyba. Co tu się dzieje? No, czemu jakiś typ mnie zablokował? Ej, wybombi mnie. Przysięgam, że mnie wybombi. Ja zmieniam target, widzowie. Zmieniam target. Tu jest Spiderini. On mi w zupełności wystarczy. Mam go. Mam go i biegnę. Tylko czy dobiegnę? To się zaraz okaże. Dałem inwersa. Dałem inwersa w dobrym momencie według mnie. Może się udać. Oj, oj, oj! Mamy! Na styk! Let's go, baby, let's go! Teraz tylko zrobić sobie Los Combinations i będzie dobry event. Pam, pam, pararam, pam, pararam, pam. Patrz, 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 patrz. Ten ziomek to jest jakiś nob. Ła! Co on mi zrobił? Pierwszy raz widziałem, że ktoś mi coś takiego zrobił. Ragdola mu ładuje. No jaki to jest śmietnik! Mam 5 minut. Jak on mi nie pozwala tego zrobić, to go idę okraść. Pierdzielę to. Nie bawię się z nim. Dawaj, mordeczko. Lawaka Saturno Saturnita. Co tam, jak tam w więzieniu? Mam nadzieję, że się podoba. Proszę, żebym jeszcze zdążył dać inwersa. Proszę, żebym jeszcze zdążył dać inwersa. Inwers. Dobra, zdążyłem. Zdążyłem, mam to. Let's go, baby! On musi wyjść z serwera. Inaczej nie zrobię tego. Nie zrobię fuse'a z nim na serwerze. Więc muszę go tutaj tak wkurzyć, żeby po prostu... Patrz, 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 patrz. On musi wyjść z serwera. No jak on nie wyjdzie, to jest głupi. No przysięgam, że jak on nie wyjdzie, to jest głupi. Dobra, zamknąłem go w więzieniu chyba. O ile to wyszło. Dam mu jeszcze ragdola. Proszę. Proszę. Nie. Dał mi zamianę. Co za frędzel. Inwers, mordo. Co ja wziąłem? Ja nawet tego nie chcę. Weź mnie uderz. Weź mnie uderz, dzięki. Najgorsze jest to, że on wie, jak grać na to, co ja mam, bo on po prostu się ze mną zamienia miejscem. To jest taki łeb. No dobrze gra, dobrze gra. Nie popełnia głupich błędów. Ktoś mi kradnie jakiegoś takosa, nie ma problemu. Ja tylko robię fuse'a. Ja dostaję łopatę, widzowie. Jaka jest szansa na łopatę? Santa, zostaw mi to. Naprawdę już i tak mnie życie skrzywdziło. No to kradniemy. Kradniemy łopaciarza. Ragdoll, ragdoll, pyk i lecę. Lecę na pełnej, nie zdążył, nie zdążył, kolejny łopaciarz u mnie. Dobra, widzowie, z 15 secretów to ja dzisiaj lekko ukradłem. Dużo bardzo nowych, no ale kurde, tak odwaliłem z tym Los Combinations, że no nie wiem. No dobrze, no do widzenia. Zróbmy sobie ostatnią udaną, taką przynajmniej mam nadzieję, ostatnią udaną kradzież. No i co? Się z wami żegnam, widzowie. Lajkujcie, subujcie. Ty kurde, to jest jakaś żyła złota, ten gościu nie ogarnia. Papa, został na serwerze. Ja go wysyłam rakietą w kosmos w jego bazie. Dobra, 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 czekaj, jeszcze więzienie. Więzienie, gdzie jest więzienie? Wyszedł. No i Sigiemka, o to chodzi. Kurde, odzyskałem trochę. Tutaj tralalo, tralala, ja go nie potrzebuję, ale tego gościa to bym skasował. Bierzemy.
Od pana Burgerka. Nie wiem, gdzie on jest. Jest gdzieś zjailowany, ale za Boga nie wiem gdzie. Lecę, lecę, on jest za mną, on jest full za mną. Kasuję go, dostał ragdola. O kurde, nie zdążę. Za Boga nie zdążę. Inwers, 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 jedna sekunda, proszę. Dobra, dałem mu. Let's go! Na styk. Kurde, chłopie, rekord pobity na pewno. Job, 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 sahur. Pyk, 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 wychodzimy. Więzienie Sigma. Pyk, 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 lecimy. Gdzie on jest? Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj chłopaki widzę, że pilnują. No ale job, job już jest u mnie. Witam cię, Sigma, co tam? A ty co, kolego kolejny? O, chcieliście okraść szefa i szef okrada was, tak? Tak to się kończy. Opuść. No i według mnie rekordzik na 100% pobity. Tutaj ukradłem, nie wiem, z 17, może nawet 18 secretów. Policzcie, napiszcie w komentarzu i do następnych trzymajcie się. Nie.